Elite Dangerous jest jedną z tych gier, które mam zaplanowane na emeryturę. Jak już będę siedział we własnej chatce w górach z dala od cywilizacji, odpalę sobie Elite i będę latał po galaktyce. I może odkryję jakąś planetę i ona zostanie nazwana w jakiś fajny sposób. Na przykład
O tak właśnie. Choć być może już wtedy nie będzie nic do odkrycia, ponieważ społeczność graczy aktywnie robi to przez cały czas. Choć ostatnio to głównie narzeka na premierę bardzo zabugowanego dodatku Odyssey. Ale wiecie co? Nie, wróć. Załóżmy nawet, że dożyję do tej emerytury i załóżmy, że wtedy jeszcze Elite będzie działać i załóżmy, że jeszcze nie spłoniemy pod słońcem, to i tak będę miał naprawdę sporo do odkrycia, bo galaktyka w Elite to tak naprawdę jak najlepiej odtworzona nasza galaktyka, a w naszej galaktyce są sporo gwiazd i planet i w ogóle wszystkiego jest sporo. Tak w tryliony, w sensie więcej niż 100. I choć teraz gracze narzekają i z tego co wiadomo to słusznie narzekają, to wcześniejsze inicjatywy społeczności Elite ciągle budzą podziw.
I o kilku już mówiłem w poprzednim materiale na temat Elite, o biciu rekordów odległości w samotnych wyprawach poza galaktykę oraz o organizacji Fuel Rats, która ratuje graczy paliwem. Tym razem jednak zostaniemy w granicach galaktyki.
Posłuchajcie więc o tym, jak tysiące graczy zebrało się do kupy i wyruszyło w wyprawę, której celem było katalogowanie białych plam na mapie galaktyki. Śmiało ruszyło tam, gdzie nie dotarł jeszcze... A nie, przepraszam, w sumie tego cytatu użyłem już chyba w poprzednim materiale. To może teraz jakiś inny sławny cytat? Uta tuta solo?
Upasa kudala bubala alispacho kawaoke.
To był Jabba, ale nad Jabbą muszę jeszcze trochę popracować.
Please do not pay attention to that dziwny pasek. Zaczęło się od jednego człowieka, komandora Erimusa Kamzela, który w 2014 roku wyruszył na samotną wędrówkę do najdalszych rejonów Drogi Mlecznej. Leciał statkiem długodystansowym ASP Explorerem i ASP wcale nie oznacza Akademii Sztuk Pięknych i ten jego statek nazywał się DSS Beagle od takiego pieska. Dotarł do najdalszego, bo oddalonego od Sol o 65 279 lat świetlnych systemu, znanego wówczas jako Cekia ZQ-LC24-0. Dziś nazywa się inaczej, ale do tego jeszcze wrócimy.
Wyprawa trwała jakieś 5 tygodni. Nawet dzisiaj, po prawie 7 latach, dotarcie do tego systemu jest dla obieży światów Elite czymś w rodzaju kamienia milowego, ostatecznego egzaminu. To nie jest takie hop siup, sobie skoczę raz, dwa i jestem na skraju galaktyki. Bo wiecie, galaktyka w Elite Dangerous ma rozmiary naszej galaktyki.
Oczywiście to wszystko jest skompresowane, ale nie mniejsze pod względem gęstości zaludnienia, że się tak wyrażę. Średnica Drogi Mlecznej wynosi jakieś 100 tysięcy lat świetlnych, więc pociąg raczej długo by jechał i nawet jeżeli mielibyśmy się zatrzymywać przy procencie interesujących nas światów, no to powiedzmy, że ciućków by nam nie starczyło na podróż.
Te tryliony trylionów obiektów, systemów gwiezdnych, planet, mgławic i innego kosmicznego śmiecia znajdziemy w grze, tylko oczywiście nikt nie jest w stanie tego wszystkiego odkryć, opisać, zmapować, ale można próbować. Rok po wyprawie Distant Suns Erimus Kamzel organizuje kolejną, Distant Worlds. Tym razem jednak nie jest sam, bo towarzyszy mu ponad 1000 innych graczy. Trasa, w którą wyruszyli, pokrywała się mniej więcej z tą, którą Kamzel przebył rok wcześniej. Tym razem jednak wyprawie przyświecał również inny cel – zbadać jak najwięcej światów, które po drodze znajdą. Jakiś czas wcześniej pojawił się dodatek do Elite, który pozwalał na eksplorację planet, więc takie wycieczki były możliwe. Wyprawa jednak nie wykluczała osób, które dodatku nie miały, ci czekali na orbitach planet.
Organizacja takiej wyprawy to jednak nie w mąkę pierdnął, że okej, lecimy, to nara. Lwią częścią takiej wyprawy jest logistyka, jest organizacja grup, do których gracze mogą się zapisywać. Generalnie to nie jest szkolna wycieczka. To znaczy trochę jest, ale taka szkolna wycieczka, na której wychowawczyni kazałaby wam jeszcze wyremontować ruiny zamku, które akurat zwiedzacie.
Gdy ktoś zgłaszał chęć udziału w ekspedycji Distant Worlds, musiał wybrać rolę, którą będzie w trakcie pełnił. Mógł być szczurem paliwowym, czyli osobą, która dostarczała stateczkowi soczek. Mógł być kartografem, czyli poszukiwaczem interesujących światów do eksploracji. Mógł wstąpić do zbrojnej eskorty, bo nie wiadomo, jakie zagrożenia czają się w galaktycznej przestrzeni. Wtedy już można było spotkać alienów i nigdy nie wiadomo było, jakie ich nastawienie będzie, wraże czy spolegliwe. Jeżeli wraże, to trzeba się strzelać, jeżeli spolegliwe, to można handlować, a jak handel, to trzeba mieć również statki, które będą przewozić te wszystkie towary. I to jest kolejna rola, w którą mógł wejść uczestnik wyprawy w transportera dóbr znalezionych po drodze. Trasa została podzielona na 23 przystanki, z których większość znajdowała się w pobliżu jakiejś mgławicy. Ostatnim był oczywiście najdalej położony system w galaktyce, ten, do którego rok wcześniej dotarł Kamzel. Flota podzielona była na dwie grupy. Druga składała się ze słabszych statków, które nie były w stanie nadążyć za tymi szybszymi. Ta flota utrzymywała się jakieś 2 tygodnie przed pierwszą. Z 1153 zarejestrowanych uczestników wyprawy do finału dotarło 571.
W trakcie wyprawy Distant Worlds dokonano m.in. wówczas największego skoku oraz instancjonowanej bitwy, w której uczestniczyło najpierw 50, a potem nawet 100 graczy jednocześnie. Takie zbiorowisko zwróciło uwagę studia Frontier Development, które upomniało organizatorów wyprawy, żeby łaskawie nie organizowali takich masówek, bo rekomendowana liczba graczy w jednej instancji to 32. Było jednak też niebezpiecznie, na przykład w trakcie wiekopomnej wspinaczki na górę Greori, która zlokalizowana jest obok bazy punktu 18. I tak jak numer tego punktu, góra ma 18 km wysokości. Kilku członków ekspedycji zdecydowało, że na górę się wespnie. Oczywiście na końcu drogi dla tych, którzy dotarli, zorganizowano serię wydarzeń typu festyn, dożynki, dyplom itd., a także ślub. Ślub w najdalszym punkcie galaktyki między komandorem Jonathanem Talim oraz komandorką Eleną, a towarzysze podróży ustawili łuk ze swoich statków. Romantyż. I tak, Beagle Point, czyli ten właśnie najdalej wysunięty punkt w galaktyce, wziął nazwę od nazwy statku Erimusa Kamzela, statek zaś od pieska Beagla Jacka, który odszedł na krótko przed pierwszą wyprawą Kamzela. Najdalszy punkt Drogi Mlecznej w Elite Dangerous upamiętnia więc jego towarzysza.
Jednak Distant Worlds to był dopiero początek. Największa wyprawa, jaką Elite widziało, miała dopiero wyruszyć.
W roku 2017 Erimus Kamzel zapowiedział drugą część wyprawy Distant Worlds. Czym miała się różnić od poprzedniej? Celem również miał być wszakże Beagle Point, a trasa ponownie miała biec niedaleko Sagittariusa A, czyli wielkiej czarnej dziury w środku Drogi Mlecznej. Po raz kolejny celem ekspedycji było katalogowanie ciekawych obiektów, planet oraz systemów, które zostaną po drodze napotkane. Zmian jednak oczywiście było sporo. Po pierwsze, droga powrotna miała odtwarzać drogę, jaką przebył USS Voyager z serialu Star Trek Voyager. W trakcie podróży miały mieć miejsce różne wydarzenia oraz atrakcje. Nad tym wszystkim unosiły się jeszcze dwa znacznie poważniejsze cele. Zbudowanie z zebranych po drodze surowców stacji kosmicznej w centrum galaktyki oraz bazę wypadową w Beagle Point. Biorąc pod uwagę to, że wyprawa ruszyła w styczniu 2019 roku, czyli praktycznie 3 lata po zakończeniu poprzedniej, trzeba było również liczyć się ze zmianami w samej grze. W międzyczasie bowiem pojawiło się duże rozszerzenie o nazwie Beyond, pojawił się kodeks, czyli nowy sposób śledzenia odkryć, zmieniono również system wydobywania surowców. Elite Dangerous była w dużej mierze inną grą niż 3 lata wcześniej. Obce rasy pojawiały się już regularnie i nie tylko jedna, ale kilka. Ich skatalogowanie oraz miejsc, w których mogą się pojawiać, również było jednym z celów ekspedycji.
Gracze zaczęli się więc zgłaszać. Zapisy do ekspedycji ruszyły 1 lutego 2018 roku, no i miały potrwać cały rok. 22 lutego osiągnięto liczbę 2000 zgłoszonych graczy. Tak więc w stosunku do poprzedniej ekspedycji jej rozmiar zwiększył się po niecałym miesiącu prawie o 100%. Na początku stycznia 2019 roku było to już 6000 graczy. Jednak dopiero wtedy, w sumie tydzień przed zakończeniem zapisów, te nabrały rozpędu. 15 stycznia chęć uczestnictwa zgłosiło już 12 tysięcy graczy.
Gdy rejestracja została zakończona, liczba potencjalnych uczestników była ogromna – 13 615. Tym samym Distant Worlds 2 bił poprzednią ekspedycję, która wówczas była największą, jaką gra widziała, prawie dwunastokrotnie. Oczywiście, tak jak w przypadku poprzedniej ekspedycji, trzeba było ją przygotować logistycznie. Ponownie gracze zostali przydzieleni do konkretnych ról, takich jak kartografia, ochrona, górnictwo, zwiad, geologia, mechanika, dostarczanie paliwa. Pojawiały się również tak zwane media, czyli osoby, które streamowały albo nagrywały całe wydarzenie. Mało tego, na wyprawę można było się zabrać w roli turysty, którymi opiekowali się galaktyczni przewodnicy. Skala wyprawy, zarówno pod względem liczby uczestników, jak i ciężaru organizacyjnego, była nieporównywalnie większa, ale i cele wyprawy odpowiednio bardziej ambitne. No coś trzeba robić przez te 304 dni, tyle bowiem miało zająć pokonanie dystansu ponad 200 tysięcy lat świetlnych, na które składała się trasa Distant Worlds 2. Start zaplanowano 13 stycznia 2019 roku z systemu Pallaeni. Biorąc pod uwagę liczbę uczestników, podzielono go na trzy części. Gdyby wszyscy startowali od razu, to komputery by eksplodowali. Pierwszym punktem, do którego mieli udać się komandorzy, była planeta 7b. Po drodze można było odwiedzić inne ciekawe miejsca, jak chociażby Oko Tora czy Herschela 36, z którego rozciągał się całkiem niezły widok na mgławicę laguny. Tak rozpoczęła się największa w historii Elite Dangerous ekspedycja tam i z powrotem. W międzyczasie realizowano pierwszy cel społeczności wyprawy, czyli wydobycie minerałów koniecznych do konstrukcji Gwiezdnego Portu. Kolejnym punktem programu było opuszczone osiedle na planecie A3A w systemie PRU ASCS NC-M D7-192. Po drodze oczywiście można było zahaczyć o inne bardzo ciekawe punkty galaktyczne.
Pierwszy etap wyprawy składał się z 5 głównych przystanków i zakończył się 15 lutego w Paolo Harbor w systemie BOWNST KS-S C20-959. I ten port był ostatnim należącym do tak zwanej Colonia Connection Highway, czyli sieci przystanków, sieci takich przystani, gwiezdnych portów, która rozciągała się na przestrzeni 20 tysięcy lat świetlnych. Za tym była już tylko pustka. Okej, może przesadzam, ale generalnie za tym punktem ruch jest już trochę mniejszy.
Tym razem podróż podzielona była nie na 23, a na 12 przystanków. Siódmym był Sagittarius A i to właśnie stąd ekspedycja wyruszy do Beagle Point. 21 lutego w pobliskim systemie ukończono pierwszy etap budowy wielkiej stacji kosmicznej o nazwie Explorers Anchorage. Był to jeden z celów społecznościowych ekspedycji. To najbardziej oddalona od systemu Sol stacja kosmiczna i jednocześnie najbliższa najdalszemu punktowi w galaktyce. Konstrukcja stacji trwała jeszcze 4 tygodnie. Od 7 do 12 marca 2812 pilotów zebrało na ten cel 2 367
428 ton minerałów. 21 marca budowa została zakończona. 4 dni wcześniej natomiast ekspedycja wyruszyła w kierunku drugiego celu podróży, Beagle Point. Po drodze odwiedziła jeszcze kilka przystanków, a między tymi przystankami można było odwiedzić punkty poboczne, takie jak chociażby Lodową Koronę, Mgławicę Magnus oraz wiele, wiele innych. Wyprawa dotarła do celu 21 kwietnia, choć maruderzy mieli czas do 13 czerwca. Ci, którym było mało, mogli jeszcze wyruszyć w drogę powrotną trasą USS Voyager, jednak była to już nieoficjalna część ekspedycji. Tak jak w przypadku finału pierwszej wyprawy, był również czas na świętowanie. Trzeba jednak zaznaczyć, że do celu przed 13 czerwcem ostatecznie dotarło 3747 pilotów, czyli jakieś 27% ekspedycji. To i tak całkiem spora liczba. A skoro mowa o liczbach, to trzeba co nieco powiedzieć o tym, co udało się w trakcie Distant Worlds 2 osiągnąć. Zeskanowano 28 845 114 ciał niebieskich oraz naniesiono na mapę 667 913 takich ciał. Uczestnicy wyprawy przebyli łącznie 674 479 714 lat świetlnych. I teraz rodzi się pytanie, kiedy trzecia edycja wyprawy? No cóż, póki co jest ona odłożona na czas nieokreślony ze względu na stan, w jakim Elite Dangerous teraz jest po premierze Odyssey.
A może jednak nie będę czekał do emerytury i zagram od razu? Dobra, no to do zobaczenia za 20 lat. Pa, pa!